No dobra. Szaleję za tobą, jak cię widzę, jestem chory, wytrzymuję z tą chorobą, ale pod oczami wory. Szaleję za tobą, jak cię widzę, prawie mdleję, krótko mówiąc, zrozumiałaś już, ja za tobą szaleję. Brzmienie twego imienia nastrój mój natychmiast zmienia. Czy to wściekłość, żałoba, czy szczęście? W głowie mam ciągle zamęście. Głowę tracę powoli. Tak okropnie mnie boli. A twe imię, czyli...
Stop, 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 stop. To w ogóle nie jest ten vibe, o jaki mi chodziło. Ja będę musiał nad tym po prostu jeszcze popracować chwilę, a was w tym czasie mogę zaprosić na przykład na krótki seans.